Witam na kanale Telka dwadzieścia cztery. Jeśli w waszych urządzeniach brakuje wyjść Ethernet, H D M I, U S B czy wyjścia słuchawkowego, warto zainwestować takiego małego hubika. Tu jest akurat hub dwanaście w jednym z U S B C firmy Deko. Zaraz zobaczymy jego specyfikację, następnie jak wygląda po wyjęciu z opakowania. Jeśli chodzi o specyfikację, widzimy, że mamy H D M I w standardzie cztery K na sześćdziesiąt herców, dwa wyjścia DisplayPort T cztery K na sześćdziesiąt herców, dwa wyjścia U S B typu C oraz trzy wyjścia U S B A. Oprócz tego mamy też gniazdo lanowe jednogigowe, wyjście na karty S D oraz micro S D i oczywiście wyjście słuchawkowe jack trzy i pół milimetra. Dobrze, teraz zobaczymy zawartość opakowania. W opakowaniu znajduje się instrukcja obsługi w różnych językach. To oczywiście też mamy podaną tą specyfikację, co było na opakowaniu oraz jak podłączyć lub nie podłączać urządzeń do tego huba. Tutaj widzę, firma Deko zrobiła taki fajny prezencik, jeśli chodzi o woreczek, żeby ten hub się nie uszkodził w podróży, czy tam gdzie w jakimś waszym plecaku z laptopem. I jak możecie, tak się prezentuje hub, jeśli chodzi o jego obudowę, jest wykonana z aluminium. Mamy wyjścia, tak jak mówiłem, U S B A oraz U S B typu C, wyjście słuchawkowe. Z tej strony mamy wejście na kabel Ethernet, czyli to jest wejście internetowe, dwa wyjścia displayowe oraz H D M I. Tutaj możemy podłączyć karty micro S D oraz kartę S D. Zaraz tego huba podłączę pod tablet, akurat zrobimy dzisiaj testy z tabletem i zobaczymy, jak się sprawuje. Podłączę teraz huba Deko do tableta, sprawdzimy, jak się sprawuje z urządzeniami mobilnymi, nie tylko z laptopami. Ja go tu podłączyłem, w tej chwili zapaliła się kontrolka, że hub jest wykrywany, czy ma napięcie akurat z tableta. Podłączymy następnie kabel Ethernet, sprawdzimy, czy będzie internet przez łącze takie bardziej stabilniejsze niż Wi-Fi. Tu się kontrolki, jak widzicie, świecą. Tablet też go wykrył. Sprawdzimy po prostu, czy jest internet na speed teście. Prędkość jest około trzystu megabitów. Za chwilkę podłączę pod inne urządzenia, pod U S B. Sprawdzimy, czy z takiego tableta dzięki hubowi możemy zrobić, powiedzmy, taki mały, przenośny komputer. Ponieważ tablet nie ma wbudowanego wyjścia słuchawkowego, skorzystam z wyjścia słuchawkowego w naszym hubie. Zaraz sprawdzimy, czy wykrył nam słuchawki.
Nie wiem, czy będziecie słyszeli, akurat muzyka w tej chwili dochodzi z słuchawek. Dobrze, teraz spróbujemy zamienić, zamienić naszego huba w mały komputer. Podłączę pod niego klawiaturę, myszkę oraz pendrive'a, żeby wykorzystać jako dysk zewnętrzny. Teraz zacznę podłączać różne urządzenia pod tego huba. Akurat skorzystamy z wyjść U S B typu A. Tutaj od razu zaczęło się świecić pendrive, że wykrył go. Następnie podłączę myszkę bezprzewodową oraz starszą klawiaturę po kablu. Sprawdzimy, czy to wszystko będzie działało. Oraz do tego podłączymy jeszcze kartę S D, żeby sobie mieć maksymalnie wykorzystana ilość miejsc w tym hubie. Sprawdzimy, czy nam klawiatura pisze. Wykorzystam do tego przeglądarkę. Nie wiem, sprawdzimy na przykład, co ciekawego się dzieje na świecie. I tu, jak zauważycie, w pełni działa myszka. Możemy sk-, sprawdzić, co jest ciekawego na świecie. Oczywiście, jak macie jakiś program do pisania typu, nie wiem, Worda czy tam Excela, to możecie przez to wszystko w pełni skorzystać. Oczywiście też możemy wpisywać sobie na YouTubie różne rzeczy, co by nam się podobało. Jak można zauważyć, myszka, klawiatura ułatwia nam życie. Oczywiście reklamy się muszą pojawiać. Teraz zobaczymy, czy mamy dostęp do danych z naszych urządzeń typu pendrive czy karta micro S D, czy tam S D. Tu mamy jakiś plik akurat na pendrive'ie. Zobaczymy też, też nam się zdjęcie nie chciało wgrać, ale jak też możecie zobaczyć, mamy dostęp do pełnego karty S D.
Jeszcze pod ten, jeszcze pod tego huba możemy podłączyć monitor pod H D M I lub wyjście displayowe, wtedy byśmy mieli sporo większy ekran. Wiadomo, jak mamy ekran dotykowy, to możemy korzystać z ekranu dotykowego na tablecie, ale jakbyśmy to podłączyli pod większy ekran, też mamy wtedy ułatwienie, jeśli chodzi o mobilność. Podłączamy klawiaturę, myszkę, słuchawki czy kabel Ethernet. Jedna wada tego huba jest to, że nie mamy opisanego w tej chwili U S B typu C, pod które możemy podłączyć napięcie. Tak jak mówiłem wcześniej, zdarza się, że akurat będzie za małe napięcie szło z tego urządzenia mobilnego. Tutaj widzimy, że możemy podłączyć napięcie pod U S B pierwsze od tej strony. Szkoda, że to nie jest opisane, że tu możemy podłączyć napięcie, wtedy byśmy mieli zewnętrzne zasilanie. Wolniej by się wtedy przy okazji też tablet rozładowywał, albo by się przy okazji ładował. Za chwilkę podłączę jeszcze pod to napięcie, sprawdzimy, czy będzie się tablet przy okazji ładował przez tego huba. Podłączę jeszcze zasilanie pod tego huba, sprawdzimy, czy przy okazji naładuje nam tablet. Jak widzimy, w tej chwili tablet się ładuje. Hub jest zasilany z źródła zewnętrznego. Podłączymy jeszcze raz na kabel Ethernet. I powiedzmy, mamy w tej chwili taki, dzięki temu hubowi mamy taki mały komputer zrobiony z tableta. Według mnie taki hub to jest taka fajna rzecz. Ja bardziej, jeśli chodzi o te akurat huby, korzystam z wyjścia na karty S D, ponieważ kamerę, którą w tej chwili nagrywam dla Was ten film, posiada kartę S D i łatwiej już podłączyć kartę do laptopa przez huba, ponieważ laptop nie posiada tego wejścia, a tak musiałbym kablem U S B łączyć kamerę z laptopem i oczywiście tu wtedy też jest wolniejszy transfer oraz musi być kamera uruchomiona, żebym mógł przegrywać dane. Tak po prostu wkładam kartę S D do huba i przesyłam filmy czy zdjęcia na komputer. Jeśli Wam się ten dzisiejszy filmik podobał, dajcie łapkę w górę, trzymajcie się.